Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kolejnej strategii Attention Autism. Chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tym, jak zachowuje się osoba dorosła podczas sesji zajęć Attention Autism. Możliwe, że widziałeś już, widziałaś, widziałeś już kilka filmików na Facebooku czy na YouTubie i stwierdzisz, że a spróbuję w, w domu z własnym dzieckiem. I super, brawo. Stawia Ci to w takiej sytuacji osoby prowadzącej zajęcia. Wtedy siadasz naprzeciwko dziecka, dziecko siedzi tam, ty siedzisz tutaj, stawiasz wiaderko, czy pudełko, czy jakąś torbę z czymś, co można oglądać przed sobą, naprzeciwko dziecka, coś, co możecie oglądać wspólnie. Ale możesz wybrać też inną opcję, na przykład wspólnego oglądania z dzieckiem takich filmików właśnie z wiaderka, z programu Attention Autism na YouTubie czy na Facebooku. I wtedy z kolei stawiacie to w takiej roli tak zwanego dorosłego wspomagającego. Jesteś dorosłym wspomagającym. I tutaj chciałabym Wam troszkę o tej roli osoby wspomagającej opowiedzieć. Chodź Zośka, zapraszam Cię. Siadaj.
Cześć.
I teraz tak, Zosia jest dzieckiem, jest moim dzieckiem, tak jest w rzeczywistości, <laughs> tak więc Zosia jest dzieckiem, ja jestem mamą i tak może być też w Waszym domu. Mama siedzi obok dziecka i włączacie coś, co warto oglądać. Którejś z sesji na przykład wiaderka. I bardzo kusi oczywiście mówienie popatrz, zobacz, wow. A co my byśmy chcieli od osoby wspomagającej dorosłej? Chcielibyśmy, żebyś całą, całym ciałem, żeby Twoje ciało, postawa ciała, mimika twarzy, ton głosu pokazywał, że wow, oglądasz coś naprawdę fantastycznego, coś, co naprawdę warto oglądać. I to są właśnie te takie pozytywne momenty, pozytywne chwile. Unikamy wskazywania palcem i mówienia Zosia, zobacz, popatrz, spójrz, wow! Bo tak naprawdę tutaj Zośka może być też trochę zdenerwowana i e, taka nie wiedzieć, na co ma patrzeć, prawda? Jak ja mówię, Zosia, spójrz, i ona nie wie, czy ona ma patrzeć na mnie, bo przecież ja w tym momencie do niej mówię, czy ma e, patrzeć tam, gdzie ja wskazuję, czy na mój palec wskazujący. Tak więc staramy się unikać e, tego wskazywania palcem i zwracania uwagi dziecku, co ma robić. E, tak naprawdę podczas wspólnego oglądania dziecko może też na przykład wydawać jakieś dźwięki, na przykład uuu. I my wtedy też naśladujemy dziecko, prawda? Jak dziecko coś na przykład mówi, na przykład Zosia, co możesz powiedzieć?
O, kotek.
O, kotek!
I to jest ten moment, popatrzcie, ten moment uśmiech, wspólne połączenie, przeżywanie wspólnie, takie wspólne doświadczenie, coś co, coś, co warto oglądać, coś, co warto wspólnie przeżyć. I teraz jak Zosia mówi, o, kotek, to ja mówię, o, kotek. I wracam do oglądania, żeby pokazać Zosi, że tam jest coś się dzieje fajnego, warto to oglądać. A nie zarzucam jej pytaniami, czyli mówię, o, kotek, pięknie powiedziałaś kotek, a jak robi kotek? A pamiętasz, jak y, byliśmy u babci i widziałaś kotka, albo o, a nasz kotek wrócił y, miesiąc temu do domu, prawda? Nie zagadujemy dziecka, nie zarzucamy go y, pytaniami, y, tylko po prostu akcentujemy to, co dziecko powiedziało. O, kotek, jest ten moment, uśmiech, połączenie i wracamy do oglądania. I e, tak naprawdę te takie e, wspólne momenty, te, te chwile połączenia, te uśmiechy, to spojrzenie, e, to są bardzo ważne chwile. To są właśnie e, te momenty, kiedy nasza komunikacja i współdziałanie rozwija się naturalnie. Kiedy, kiedy powstają te takie chwile, które warto, warto świętować, które warto e, pamiętać i myślę, że od tego warto zacząć. Dziękuję bardzo.